Rocznica Powstania Warszawskiego to smutna okazja do tego, żeby o tym mówić, ale może właśnie to jest powód, dla którego ten problem wybrzmi donośniej. Kiedy władza w Polsce przestanie ścigać, upokarzać i gnębić służby mundurowe? Jak Polacy mają się czuć bezpiecznie, kiedy rząd ściga policjanta, żołnierza, funkcjonariusza Straży Granicznej? Na polecenie prokuratury zostało zatrzymanych czterech policjantów, dlatego że, uwaga, ujęli i skuli kajdankami groźnego mordercę, który się na nich rzucił i który się na nich poskarżył. Polscy żołnierze strzegący wschodniej granicy przed migrantami Putina są przez was ścigani i polscy strażnicy graniczni są przez was traktowani jak chłopcy na posyłki przez niemieckie służby. Odbierają od Niemców migrantów, których oni nie chcą, i przesyłają do naszego kraju. Dlatego wzywam dziś rząd i jego prokuratorskie służby. Przestańcie hańbić polski mundur i upokarzać tych, którzy go noszą. Chodzi o bezpieczeństwo każdego z nas.
Dziękuję.